Dlaczego akcje CD Projektu wzrosły w trakcie środowej sesji o prawie 5%? Bardzo wysokie obroty finansowe, a po sesji mieliśmy poznać wyniki finansowe. Bardzo ciekawe. No ale wyniki zostały opublikowane i uwaga, raport jest rewelacyjny. Konsensusy pokonane o kilkanaście, nawet do ponad 20%, przychody plus 20%, 394 miliony złotych tutaj w tej właśnie w tym zestawieniu. EBITDA plus 14,8, EBIT 15,4, zysk netto 193,5 miliona, to jest plus 18,5% w ujęciu do konsensusu. Rok rocznie zysk rośnie o 100, prawie 50% w trzecim kwartale. To też jest niesamowicie dobra informacja. I teraz pytanie, czy ktoś coś wiedział, że ten raport będzie tak dobry, bo dzisiaj przez całą sesję od otwarcia do zamknięcia kurs zwyżkował, radził sobie naprawdę dobrze. Możemy w raporcie też sprawdzić, jak wyniki wyglądają sumarycznie za trzy kwartały. Przychody ze sprzedaży 792 miliony wobec 652 przed rokiem, a przypominam, w tym czasie spółka nie miała żadnej dużej premiery, więc poprawiające się wyniki finansowe są świetną informacją. Zysk na działalności operacyjnej było 220, 362 miliony złotych i wygląda tutaj naprawdę to bardzo dobrze. A co mówi jeszcze spółka, bo to też warto powiedzieć, mimo upływu czasu Cyberpunk jest bardzo mocnym tytułem i znajduje coraz to nowych odbiorców. Spółka mówi, że 35 milionów sprzedanych kopii tej gry to najlepsze potwierdzenie tych słów. Spółka pracuje, przypominam, nad kolejnymi nowymi tytułami i wydaje się, że im bliżej kolejnych premier, tym również sentyment na rynku może się poprawiać. No to co, jutro będziemy walczyć o poziom 50-sesyjnej średniej kroczącej. Będziemy walczyć tutaj o okolicę 260 zł. Uważam, że sumarycznie cały ten ruch wzrostowy pod wyniki może wynieść nawet 10%. Tylko właśnie, dlaczego 5% miało miejsce już przed publikacją raportu? No, pewnie nigdy się nie dowiemy, aczkolwiek takimi właśnie ruchami KNF mogłaby się zainteresować, no bo ktoś dzisiaj być może już wiedział, jaki będzie raport. No i mocne wzrosty się pojawiły. Podejrzewam, że to raczej nie ulica, jeżeli już to duzi gracze, ale napiszcie w komentarzach, co wy na to. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco, a w opisie link do Saxo, gdzie masz 250 euro na start na prowizję i do Investing, gdzie trwa najwyższa możliwa promocja 60% właśnie zniżki, plus jeszcze 15 z racji naszej współpracy. Wychodzi 20 parę złotych w skali miesiąca. Pod materiałem linki. Do usłyszenia.